Poczekaj, poczekaj. Ej, defu... Defuję, kurwa, ty ślepy jesteś!
Ej, po prawej miałeś go!
Ja pierdolę! Debil! Debil, kurwa.
On mi się zla... On mi się zlał z tłem, przysięgam.
Ja pierdolę, zlałem, to ci się wstarał.
O Boże, przepraszam.
<laughs> Nie!
Ja go nie widziałem.
O kurwa!
Ej, ja go nie widziałem, ja go nie widziałem.
Ja pierdolę. Mam intro.
Ja go nie widziałem.
Mam już intro, kurwa, na grudzień, nie? <laughs>
Ja pierdolę.
Nie.
Co ja odjebałem?
Coś ty odjebał.
My bad.
O kurwa.
Dasiu masz, Dasiu masz.
Nie, stary.
Ja go nie widziałem.
Ej, siedząc z Damianem i Wave'em, ja czuję, że I Q mi spada do kurwa pozioma, poziomu. Ej, siedząc z Damianem i Wave'em, ja czuję, że I Q mi spada do kurwa pozioma, poziomu pantofelka.
Pozioma.
Pozioma.
No właśnie o tym mówię.
<laughs> A mi do pionowa.
<laughs>
A coś?
Gasił kona sobie.
Uważaj plecy.
Kurwa, drugi raz tak samo! Jakbym znowu zginął od Nejda, to nie wiem, kurwa.
Szkoda, że nie zginąłeś od Nejda, nie?
Przepraszam, musiałem. Przepraszam.
Dam ci, Ma, masz.
Przepraszam. Rzuciłem ci, Damian Koch. Proszę, powiedz, że to sklipowałeś. Proszę.
Idę się wyjebać.
O ja... Ej, wiecie, że on do paki idzie, no nie? A Damian jest sam i kurwa ziomek ma nejda jeszcze, więc...
<laughs> Spierdalaj.
Ziomek chuj nawet nie ma kałacha, po prostu nejda niesie ze sobą. <laughs>
No pierdol się, kurwo, jebana dziwko.
Rampa jest, rampa jest wciąż.
Wciąż?
Brawo. No jakie kurwa wysublimowane słownictwo. Dasiu, słuchaj.
Zamknij pizdę, kurwa, twoja matka się puszcza.
<laughs>
Serio się puszczałem?
Prosty, prosty przekaz. Twoja stara, kutas, yy, sperma.
Sperma.
I twój stary.
Mm, syn kurwy.
Jebać, jebać, twój stary, jebać.
Je, je, jebać twój stary cipa.
Ja jebać, jebać.
Ja jebać twoje, twoja mama.
Pozdro.
Mm, pu.
Mpu.
Żebym się nie potrafił. Patrzę boost.
Skieta minus paczka.
On mógł... Za mapą może być.
Skieta jeszcze, nice.
Jest gdzieś lewo jeden.
Nice, Damian.
Damian Kozak.
Może lurkować.
Da, Damian, mówiłem, że nie umierasz, bo jesteś lepszy,
Nice, Damian.
Kurwa mać.
kurwa.
Dobrze.
Jeden może.
Cicho, cicho.
Cio.
Damian, co to za banie były?
Te dwie ostatnie to pokurwione, nie?
Ja pierdolę.
Nieźle.
To był właśnie magiczny deagle.
Co?
Mówiłem, że trzeba zajebać digielka.
Ej, potrzebuję.
Dawaj, daj broń.
Pozdrawiam grubego z tego miejsca.